Cześć wszystkim, witam was w trzecim odcinku z Pokemonów Tower Defense. Troszeczkę pofarmiłem, nie jakoś bardzo dużo. Każdy z moich osobistych stworków teraźniejszych jest już wylewelowany, czy raczej ma szansę wylewelować. A jako że mam ponad 300 zł, czy tam jakiś poke dolarów, jak to tam się zwie, to mogę oczywiście wszystko chyba elegancko podnosić poziom. Także po kolei Bulbasaur 10, Rattata 9. Widzę, że nic się tu już nie uczą nowych ataków, ciekawe. A może chociaż jeden? No jeden. PJ nauczy się Gusta. A Gust to jest latający jakiś, który ma mniejszy atak. Whipped out on wings and launch at the foe to inflict damage. Latające nie są raczej dobre na kamienne, więc nie będę tego używał tutaj. Jeszcze ciebie wylewelujmy, Kakuna. I pojedynczo Caterpie. Na razie już nie mają... Mam kasę, ale z drugiej strony nie mają w ogóle poziomu. Spróbujmy z taką ekipą. Tego ostatniego stworka nie będę chciał w ogóle poziomować. Niech się tam wali. Jeżeli nie uda nam się od razu tego przejść, no to najzwyczajniej w świecie sobie to powtórzymy, czy raczej spróbuję jeszcze trochę pofarmić poza nagrywaniem. Ciekawe, czy będą się expić jeszcze przy okazji tych walk. Wine Whip. No dobra, to nie będzie zbyt dobre. Jak już zwyczajnych. Dobra, poszli na lewo. Oni to raczej nie będą zbyt dużo robić. Chyba jeszcze. A może chociaż jakby nie udało im się ukraść? Nie. Jednak dają radę ukraść tego przynajmniej jednego Pokebola. I nie zdołam nawet dojść do jednego miejsca, bo i tak dają radę ukradać stamtąd rzeczy jeszcze. No dobrze. Powiedzmy, że niech już będzie strata w tych paru Pokebolach. Jeżeli uda im się dostać do tego jeszcze jednego ostatniego po lewej, to znaczy, że jeszcze potrzebuję wylewelować się nieco. I najpewniej tak właśnie będzie. Dobra, <laughs> no to idę levelować się. Caterpie na poziom 6. Caterpie na poziom 7 i ewoluuje w Metapoda, z tego co pamiętam. Tak się zwie ten Pokemonik. Ciekawe, czy przy tej okazji się nauczę jakiegoś nowego ataku. No, Hardena. Raczej nie będzie zbytnio użyteczny. A, Metapod i Kakuna na jeszcze kolejne poziomy. Już mają prawie porówno, co reszta. Tylko Bulbasaur ma najwyższy.
Metapod na poziom 9. Bez nauki ataku. Prawie wszyscy mogą już na poziom 10 wskoczyć. Ratata. Czy ja w ogóle podnoszę poziom? Chyba nie. Bite. Bardzo chętnie się nauczę tego ruchu. Wysyp ciemności. Mogę to zamienić albo za Tail Whipa. Aha. Co tu się dzieje? A, rozumiem, dobra. Czyli to w ten sposób gościu zrobił. Okej. Tail Whip. Users. Zmniejsza defensywa, a Focus Energy zwiększa krytyka. Okej. A Tail Whip. Users. Dobra, to w ten sposób bym chciał. Ciemnościowe chyba nie są zbyt dobre też na kamienne, ale może na przyszłość się przyda. PJ, 10. poziom. Nic tu nie ma. Tutaj Kakuna. 10. poziom. O, będzie Beedrill. Super. On się powinien przydać. Całkiem. Pięknie. I nauczył się jeszcze Fury ataku. 15 per atak. 5 times in row. Ciekawe. 5 razy 15 na atak. I niski cooldown całkiem. Taki sam jak reszta. Slow duration. To zmniejsza szybkość potworka, ale nie zadaje obrażeń. No dobrze. 15 na atak. Od 2 do 5 razy. Ty, to lepsze. To będzie lepszy atak w takim razie. I jeszcze ty mogę ci podnieść poziom. Dobra. I Metapod jeszcze też na kolejnego robaczka. Widzę, że mają podobne całkiem ewolucje na podobnych poziomach. Nie, Butterfly. Masło wolne. <laughs> Konfuzja. Co to? Weak target confused. Nie wiem, co to robi, ale myślę, że będzie lepsze od takla nawet. Z tego, co widzę. Dobra, niech już tak będzie. Wszystkie potworki na poziomie 10. Dobra, to spróbujmy w takim razie z Pewter Gymem. Po raz kolejny. Zobaczmy, jak sobie poradzą na 10. poziomach. Jak sobie nie poradzą, no to trzeba będzie podnieść na 11 po prostu. Dobra, robaczki po jednej stronie. Może oba na górze? O, tak będzie najlepiej chyba. Cyk. No, jak na sobie poradzą?
Widzę, że i tak będę musiał przenosić ich na różne strony. Dobra, są w stanie mi ukradać te pokebole, ale jestem w stanie ich szybciej pokonać. I tak, super. To może nawet będzie szansa, żeby Brocka pokonać tutaj w tej walce. Tak będę liczył na to. Zobaczmy. Oczywiście tam trochę podchodzą, ale może się uda, żeby wytrzymać te kilka rund. Tak liczą na to. Uch. Tam ich jest tam jeszcze trochę turbują, ale dobrze jest. Trochę Taratata też sobie daje radę. No tego Pokebola chyba nam już zabiorą. <laughs> Tak coś mi się wydaje. Ale przynajmniej poziomy rosną tym naszym Pokemonom, więc będzie można ich jeszcze wylewelować w trakcie walki. To powinno być dobre. O, super, o to chodziło. Lepszy poziom, trzymaj. Zadaj trochę więcej obrażeń. O, zapomniałem o tym Pokemonie, a nie chcę, gdzieś tam siedzi. <laughs> Skoro już jest do pomocy. Chyba teraz pójdą na lewą stronę właśnie. Dobra, szybko tu. I tak tam dochodzą do tych ostatnich. No trudno. Ale ten Butterfly i ten drugi robaczek bardzo mi dużo dają tutaj w tej walce. Nie wiem, czy bym bez nich dał radę. Tam jeden zmniejsza defensywę, drugi coś tam jeszcze robi. A ten ostatni Pokemon prawie nic nie zada obrażeń. O, super, kolejne tutaj poziomy. Niech będą. To w takim razie ich teraz zamienię, żeby te też mogły się trochę polewelować, bo kurczę, no nie mają poziomu za bardzo. Wiem, że to może być trochę błąd, bo one tam mało, mało zarobią. <laughs> Ale już kij z tym. Niech po prostu coś cokolwiek próbują. O, i faktycznie weszła ta konfuzja. Ciekawa sprawa. No, chodź tu robaczek. Teraz pójdę na prawą stronę. Już ósma fala. Dobra, Brock powinien zostać pokonany tutaj. Bez problemu. Ty idź tutaj, a ty tu. Świetnie. I Rattata kolejny poziom ma. Elegancko. No dobrze. To jeszcze ten PJ mu został. To już teraz bez różnicy prawie, że. Ale chyba pójdę na lewo. No właśnie. Troszkę mi poukradają tych pokeboli, ale udało się nam wygrać. Super. Czyli warto było spróbować. Onix, teraz twoja kolej. O rety, jeszcze ten. <laughs> Zapomniałem. Znaczy nie wiedziałem, że jeszcze ten wyjdzie.
Przyjdzie ukraść nasze pokebole pozostałe. Raz ekran trzęsie, chłopie. Kamienie jakieś spadają. Ej, co tu się dzieje? Ej, co jest grane? Co? Bez sensu. Co to ma znaczyć w ogóle? Halo. Co to ma znaczyć? Co tu się stało? Czy ja straciłem wszystkie Aha, powinienem był je schować. Ajajaj. No dobra, trudno. Spróbuję dojść do tego momentu znowu w grze i wznowimy tam. Widzieli, tu dostał poziom, to od razu to wykorzystam. Dobra. Trochę szybko nawet teraz idą te walki. A, bo ja przyspieszyłem to czterokrotnie. Dobra, to nadrobimy ten postęp szybciutko. O ile mi nie zdążą ukraść tych tutaj pokebolów pozostałych. Oj. Cały... Aha, no fajnie, czyli nie warto było przyspieszać. Dobra, nieważne. Dobra, jest i ósma fala. Dobrze, zanim to tam się przyjdą te oniksy, to jeszcze polewelujmy trochę potworki nasze, bo mogę. I myślę, że tego też będę chciał zlevelować. Poison Powder. Pewnie chcę się nauczyć. 40. Dobra, zamień tego Hardena. Bo po nic mi ta rzecz tutaj. I okej. A teraz pójdą na jedną stronę i drugą. Chyba, a nie, tylko na jedną. Git. I może jeszcze bym chciał temu podnieść poziom. A nie, już nie mogę, już nie mam kasy na podniesienie żadnego poziomu, niestety. Dobra. A jeszcze wyszli. A to ciekawa sprawa. Oj, oj, oj. No jak Oniksy przyjdą, to tylko na jedną stronę będzie warto bronić się. Przewoź swoje Pokemony do Pokeboli, zanim staną się ten. Coś im się stanie. No i wszystko jasne, kurde. Dobra, no wszystkich sobie schowamy. No, wszystkie schowane, elegancko. Przyspieszmy to trochę. Dobra, i teraz tak. Bulbazaur. Ten ziomek. Ty. I ty tutaj szybko. A. Nie wiem, kto tam jeszcze wyszedł. Ty. A, ukradną jednak. Kurczę pieczony, no. A myślałem, że dam jeszcze radę tutaj to zrobić. Czyli jednak potrzebuję jeszcze wyższych poziomów wszędzie. No nie wiem, do 13 może nawet bym potrzebował. Spróbuję do tego dobić. Ten Brock to jest ciężki ziomek.
Rattata, kolejny poziom i Beedrill kolejny poziom. W ogóle te robaczki o wiele więcej robią w dwójkę niż te tu trzy Pokemony naraz. Ja nie wiem czemu. Ciekawe, ale no cóż. Niby tutaj mam jakieś zwykłe ataki. A, bo ja nie mam gasta aktywowanego na robaczki. No ale na kamienne i tak się nie przyda. Dobra, wylewelujmy teraz wszystkie na 13. Dobra, udało się już zdobyć wystarczająco kasy, chyba. <laughs> Ale przynajmniej mogę wylewelować każdego potworka. Mam ponad 700 kasy, więc powinno wystarczyć po 65 dolarów. Poison Powder, no pewnie, że się nauczą. Kolejna jakaś trucizna. Mogę to zamienić albo za Leech Seed, albo za Growl. Zmniejsza atak. Atak tutaj mi po nic, więc <laughs> niech już będzie za Growla. Może tam się przyda. PJ. Quick attack. No. Może będzie spoko. Może. <laughs> Rattata z tego korzystała i było wszystko git. Pursuit. Pursuit. Attack power. Uuu, 80. Jeżeli jest zwrócony. Ciekawe całkiem. Dobra, zamienię to za Tide Whipa może? Tak się zastanawiam. Albo za takla, bo takla i tak nie używam, bo wolę Quick Attacka. No. To niech tak będzie. Ciekawe, czy będzie to działać na te tutaj kamienne stworki. 65, Focus Energy. Dobra, niech będzie z Hardena. <laughs> O, i tak mi się nie przyda ten ruch. I jeszcze ty. Stun Spore. Uuu. Nauczmy się. Roślinny atak. Za co mógłbym tutaj to zmienić? Konfuzja to jest super atak, to nie będę zmieniał. Poison Powder i Sting Shot. Za Sting Shota. Bo to tego slowa i tak nie używam. A może za takla w sumie? No za takla i tak nie korzystam. A może ten Sting Shot się jeszcze przyda? Nie wiadomo. Dobra. I takich już będzie. Tutaj konfuzja zostaje. Która tak niech zostanie. Ten Dark niech zostanie. Dobra. Wszyscy mają tak, jak powinno być. No oprócz ciebie, no ale to... Nie wiem, czy w ogóle trucizna naprawdę nachodzi na te kamienne potworki. Bo powiem szczerze, że mogłaby nie nachodzić. Ale powiedzmy, że jeszcze zobaczę, nie wiem, przetestuję to na tej walce. Jak będzie znowu moment z Brockiem, to wrócimy.
Co mnie trochę irytuje w tej grze, to to, że nie można, znaczy ciężko tutaj spauzować. I akurat teraz jest ten moment w grze, w którym ta pauza jest bardzo przydatna. Dobra, szybko wracamy i od razu ustawiam wszystkie potworki ważne. O! No kurde, co? Chyba cię porąbało coś. Przecież już <laughs> upadły te kamienie, no co? Co to ma znaczyć? Dobra, trzeba się skupić, kurczę, na jednej teraz bańce. Ale chyba uda im się, niestety. Kurczę, no. Tak blisko było. Bez sensu ta gra jest. Dobra, fala dziewiąta. Teraz już tego nie mogę kiełbasić. Bulbasaur, level up. Sleep powder. Nauczmy się tego. Sleep duration. Nawet nie wiem, czy to spowoduje, że one staną po prostu w miejscu. Szczerze. <laughs> Dlaczego? A nawet nie pamiętam, z czego ja tutaj korzystam w tej chwili. Czy z Leech Seeda? Attack Power 40. A, to jest to samo prawie. No dobra. No właśnie, skoro to jest to samo, to heal amount. Dobra, za Leech Seeda niech będzie już ten atak. Albo za takla. Nie mam pojęcia. <laughs> Na co są roślinne słabe? Na ogniste potworki. Ale to na ogniste mogę z Poisona korzystać. Dobra, tak powinno być git. Prędkość 1, bo nie chcę teraz tutaj tego zepsuć. <gasps> Ty, daję radę ich zatrzymywać faktycznie. To kozak. To ten atak będzie świetny w takim razie. I jeszcze ty dostęp poziom. Ty też możesz Sleep Powder. Nie wiem, czy chcę uczyć za coś. Z Stun Spore. A gdybyś miał Stun Spora właśnie, ty ziomek? Zamiast tego swojego konfuzji? Zamiast tej konfuzji? Nie wiem. Dobra, oni tu zrzucają te kamienie. Trzeba znowu schować. No teraz już się kurczę uda, no. Tylko nie mogę wrócić tych potworków swoich, zanim oni tam nie ogarną się. Oj. Zanim te kamienie już nie zejdą całkiem, nie? Niech i będzie, że przypłacę to. O, właśnie. Teraz szybko. A już tam będę chronił tylko jednej bazy. No. Trzeba będzie chronić jednej bazy, bo inaczej to nie będzie miało sensu. O! Aha, on miał tylko dwa Oniksy. Wystarczyło ich pokonać. Jestem pokonany, jesteś silniejszy niż się spodziewałem. Jej! A, i koniec. <laughs> I cały dzisiejszy plan polegał na pokonaniu tego gyma. No dobra, trochę długo to zajęło jednak. <laughs> Ale spoko. Chapter drugi zostawimy sobie na chyba trochę Albo kiedy indziej, albo bym spauzował na półtorej godziny. Nie, to nie jest dobry pomysł. Dobra, jakiś jeden odcinek będzie krótszy i tyle. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie.